I siemano wszystkim, z tej strony esu, a to jest Stalker Cień Czarnobyla na modzie Complete dwa tysiące dziewięć, w nawiasie dwa tysiące dwanaście. Witam was serdecznie w kolejnej... Kochanie...
Przepraszam.
Strasznie mój mikrofon zbiera te szelasty. Witam was w kolejnym odcinku mm, Stalkera. Przyznam, że jeśli to oglądacie, to nagrywam to już na bieżąco, ponieważ wszystkie odcinki, które miałem na dysku, już wykorzystałem, ktoś do mnie strzela. Byłem na feriach z Awką na Mazurach w miejscowości Ryn i teraz wracam właśnie do Stalkera, także długo nie grałem. O! Przede mną był przeciwnik. E, F, F, tak, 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 tak. O kurwa. Widzę, że do mnie ten z R P G walą. R P G! Heads down! Zastanawiam się, jak tu kogoś ogarnąć. Kur... Okej. Seems legit. <gasps> Piękne, piękne, piękne. Już wiem, gdzie jesteś, skurwysynu, więc to się przepierdolę z mojej snajpery. Gdzie jesteś, suko? Kurde. O! Czekaj! Nie, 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 ja muszę do niego jakoś trafić. Kurde bele jak. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Figo fago. Dobra, to było całkiem ładne. Leżeć. Okej, muszę tego snajpera, tego bazukowego zdjąć w jakiś sposób. Chciałem to zrobić przez okno, ale myślę, że to nie będzie takie łatwe wcale. Chwileczkę. Gdzie on jest? Gdzie on kurna poszedł, no? Tam jest. I niech tak zostanie oznaczony. Kurwa mać. Pierdolnął w drzewo, co za typ. Żebym tylko go zauważył. Boże, nie widzę nic przez te pierdolone liście. Czy on kiedykolwiek przeładowuje?
Wiecie co, to jest bez sensu trochę, żebym ja tak się tutaj z nimi telepał. Trudno, idziemy w takim razie na żywioł. Zdejmę go jakoś z innej pozycji. O, god. Dobra, a w ogóle zobaczmy, co mamy tutaj w zadaniach do zrobienia. Mamy przede wszystkim tak, e, znajdź, znaleźć tajne laboratorium, znajdź drogę do czarnobylskiej elektrowni, czyli już niedaleko nas. W zasadzie to nam zostało. Gdzie ta suka pierdolony skurwysynu. A żeby cię w... kuźwa Żydzi na kołnierzach nosili. Dobra, i teraz tak, hop, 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 F pięć. I co, i lecimy, nie? No, nie mamy już tutaj nic do roboty. Nie będziemy szli otwartym terenem, tak jak robimy to teraz. <laughs> Spróbujemy się jakoś tutaj przemknąć bokiem. Okej. Udało się go od tyłu zajść. Jak z naszym plecaczkiem? Wesoły plecaczek jeszcze ma tylko dwa kilogramy miejsca. Cholera. Tak, słuchajcie, wiecie co? Mm, czytałem te wasze komentarze. Mówiliście, że pod czwórką jest granat. U mnie czwórka kompletnie nie działa. Może dlatego, że nie mam granatów, ale jak miałem granaty, to też tego nie było. Mm, I teraz tak. Sprawa wygląda tak. Czy my jesteśmy gotowi? Jesteśmy chyba gotowi do pójścia do Prypeci. Mamy zarówno i wszystkie naboje. Mamy też naboje do naszego karabinu. Mamy e, artefakty, pusty plecak, śpiwór. Jedzenia trochę nie mamy, ale to trudno. Zbroję też mamy dobrą i e, chyba w takim razie idziemy, no. I ponoć jak się tutaj przejdzie na ten stadion, to e, wczytuje się gra i nie można już wrócić tutaj ogólnie do, e, do zony, tak? Nie wiem, czy to jest prawda, ale no możliwe, że to jest prawda. Tutaj mamy jeszcze dwa zadania do zrobienia, których w zasadzie nie chcę robić. Tu są te pijawki, których, którymi nie chcę się zajmować. Tu jest stalker, którego nie dałem rady zabić, bo wszyscy się na mnie rzucali. W zasadzie to wszystko, co tutaj zostało nam do zrobienia, to jest zbugowane zadanie. Także mamy wszystkie wyklirowane zadania. I za grupą stalkerów to nam się jakby nie zaktywowało, ale myślę, że to jest błąd gry. Także chyba jesteśmy gotowi, obyśmy, obyśmy dali radę tak naprawdę tam e, w tej całej elektrowni czarnobylskiej, bo z tego co pamiętam, tam był naprawdę hardkorowy hardcore. I to taki naprawdę hardkorowy. Także idziemy. Oho, jakiś filmik się włączył. Ja pierniczę! Co to ma być? Nie działa! <laughs> Latające świnie. Snajperzy z bazuką. Super, o, elektrownia.
Także nie wiem, chyba musimy to przejść. Tak, musimy to przejść. Demet, to będzie ciężkie. Ale okej. Już ja wiem, jak sobie z nimi poradzę, słuchajcie. Ja wszystko wiem. Patrzcie na to. Wiem, że ktoś do mnie strzela. Ale mam to w dupie. O, uciekaj! Kurwa mać! Jeszcze na kucakach uciekał. Dobra, padł. Nie wiem, o co chodzi, ale... Jest naprawdę... Nie to! Demet. F pięć i teraz zbieramy dosłownie wszystko, co znajdziemy. Wszystkie apteczki i tak dalej, i tak dalej. Okej, a na razie badajmy, czy tutaj na trybunach nikogo nie ma. Bokiem byłoby chyba troszkę bezpieczniej przejść. Ach, stadion, stadion. Wygląda typowo polsko. Dobra, mamy w cholerę anomalii tutaj. Przed sobą. Zrobimy tak i w cholerę artefaktów, które się unoszą w powietrzu. I teraz tak. Yy, najpierw najlepiej lornetą obadać. Czy ktoś tu jest? Jest ktoś tam, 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 tam. Jest chyba jakiś bolek. Jest. Wygląda to, że to wszyscy. W takim razie zostaje nam go zdjąć ze snajperki. O ile nam się to uda. Dawaj strzelok. Jakiś, jeśli z ciebie taki strzelok, to dawaj. Tylko że ja go nie widzę. Hmm. Fuck. Faktycznie. Obejdziemy w takim razie z drugiej strony, tam gdzie będziemy mieli na jego lepszy widok. F pięć. Swoją drogą też kolejna fajna mapa z multiplayera, ta właśnie tutaj na stadionie. Czy to jest jakaś skrzynka? Musi być to jakaś skrzynka, przecież to jest takie typowe miejsce skrzynkowe. Okej. Nie wiem naprawdę, czy ja sobie poradzę, moi drodzy, w tej pieprzonej Prypeci. Znaczy, nie w Prypeci, tylko w elektrowni. Tam ponoć jest naprawdę gruby hardcore. Okej. Gdzie jest ten kurwiarz? No co, on zniknął? Uwaga, jeszcze zobaczmy, czy tutaj na trybunach nikogo nie ma.
Wygląda na to, że nie. Dobra, oleć te artefakty. I takich nie potrzebuję. Ich już raczej nie sprzedam. Zasuwamy koło muru. Mhm. Kurde, kusi mnie ten artefakt. Dobra, wezmę go. Najbardziej mi się nie podoba to, że był tutaj koleś, a teraz go już nie ma. Był tu krzyż, a teraz go nie ma. Okej, w takim razie zasuwamy tutaj. Ostrożnie, ostrożnie. O kurwa. Kurwa, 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 ktoś tu jest. Eee, o, o, moi drodzy ludzie, moi drodzy widzowie, w ogóle co się stało, ja nie... Tłumaczcie mi. Jestem... Jestem w elektrowni jądrowej, przeniosło mnie i ścięła mi się gra przez to, że mnie przeniosło. I ogólnie to nie jest fajne. I chyba już tutaj nie wrócimy już nigdy w życiu, w sensie już tam do Prypeci, bo mnie przeniosło. Także jesteśmy tutaj i mamy się dostać do sarkofagu, ale tak naprawdę pisaliście, że chcecie zobaczyć te dobre zakończenie, czyli te z ukrytym laboratori- laboratorium, więc to właśnie zrobimy. O ile mi się uda, także no trzymajcie kciuki za mnie, a ja będę zasuwał naprzód. No, to w period. I spróbujemy się dostać do tego laboratorium najpierw, ok? I zrobicie dobre zakończenie, także no cóż, lecimy. Dobra, strzelam do mnie. Spierdalam stąd. Yy, ponoć jest tutaj tak dużo przeciwników, z tego co pamiętam, że... że trzeba po prostu uciekać często. E, uciekamy, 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 słuchajcie. Kurwa mać. Znowu jakieś jebane ściny. Wow, co to było w ogóle, jak szybko? To było szybkie. Kurna mać, to może być trudne w takim razie. Bo ja myślałem, że tu trzeba się po prostu przedrzeć. Do tej elektrowni, do tej ściany, którą właśnie teraz widzicie na loadingu. O ile loading widzicie. Ale wow. Cholera. To może być naprawdę kurewsko trudne. Nie wiem, czy ja sobie poradzę z tym. Spróbujmy. Może uda się gdzieś tutaj ukryć? Kuźwa. Ja muszę gdzieś się ukryć. Dobra, może tutaj.
Okej, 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 niech przelecą. Okej, save. Kurwa, zakręcają, nie! Gdzie te ruski poleciały? <laughs> Okej. Bierzemy szybko. Wow! Ale tam kuźwa anomalia. Ja pierdolę. Co się dzieje? Się boję ruszyć troszkę, wiecie? Słyszę ten helikopter nade mną, nie! Dobra, F pięć. Cholera. O, zapalił się, okej. O kurwa. Skąd? Jesus Christ, fucking shit, jak tam w ogóle przejść? Hmm. Może jakaś głębsza strategia. Wiem, że w tym płocie jest dziura, do której trzeba dobiec. I tam można się jakoś skryć, ale... Jak dobiec do tej dziury, skoro... O, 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 tu, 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 kurwa mać! Nienawidzę tej gry! <laughs> Przecież prawie mi się udało tam skoczyć. No to byłoby dobre miejsce na save'a. Hmm. Wskakuj tu, kurwa, wskakuj tu! No wskakuj tu, no! Super. To dzięki. Tak, wiem, że do mnie strzela snajper. Okej, F pięć. Biegniemy. Kurwa. Proszę, tylko się nie ścinaj, kiedy tutaj gram. Tylko nie tu! <laughs> Boże, naprawdę przepraszam, że musicie to oglądać. Naprawdę musi być paskudne uczucie. Ale... Dobra, tu jest względnie bezpiecznie. F pięć.
Okej. Tu można z tego wagonu pozdejmować ich, jeśli dobrze rozumiem. Jest względnie fajnie. O kurna, oj, to będzie naprawdę trudna część tego let's playa. Coś tak czuję. To jest elektrownia, do której mamy się dostać. I mamy przy okazji zaburzony radar, więc nie widzimy w zasadzie, gdzie my jesteśmy. Tak się to robi. Dobra, gdzie te sukinsyny są? No to co, biegniemy, nie? O ku... O, fuck! Damn it! Z Gaussem? Kurwa, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje? Kto do mnie wali? Dobra, F pięć. Okej. Ale do mnie napierdalają, słuchajcie. Ja się bardzo tutaj denerwuję. Okej. O! O, są, dobra, spoko, spoko, chodźcie, chodźcie do drzwi. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Okej. Wojskowi. Poszli. Spróbujmy teraz wyjść. Po rzeczy. Cholera, nic nie ma. O kurwa mać, to było szybkie, skąd? Czemu? Tam był koleś, dobra, przynajmniej będę pamiętał. Ale widzicie, jak tu łatwo zginąć? Wystarczy, że ktoś cię zajdzie od boku lub od tyłu i króciutka seria. I się leży na końcowym w zasadzie stadium gry z najlepszym pancerzem. Chociaż to nie jest najlepszy pancerz, mógłbym z, egzos- z egzoszkieletem pobiegać, ale wtedy bym nie mógł tak naprawdę biegać przede wszystkim. Sukinsyny. Sukinsyny, kuźwa mać, ale mnie teraz obstawili.
No dawaj, wystaw głowę. O matko, czas do zwarcia? Co to kurwa ma być? Kurwa, biegnij! Biegnij, Jezu! Biegnij! I właśnie teraz, gdybyśmy mieli egzoszkielet, to byśmy chyba nie pobiegli. Dobra, F pięć wstępne. Albo tutaj F pięć. I biegniemy. Chyba mamy pięć minut do dostania się do elektrowni, jeśli dobrze rozumiem. Eee... Jakie tam kuźwa ochrona, pierdolić ochronę. Wow, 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 okej.
Automatic medical
No kurwa, jeszcze... Nie! Ja pierdzielę, jeszcze się wpieprzyliśmy w anomalię. Tego mi tam <laughs> brakowało. Anomalii na drodze do tego, do wejścia. Cholera. Cholera, nie lubię takich w ogóle w grach momentów, gdzie jest coś na czas. Strasznie to stresuje gracza. Jak się widzi ten tykający zegarek.
Automatic medical systems engaged.
Dobra, biegniemy. F pięć. Dobra. Tu jest cały czas promieniowanie i o tym trzeba kuźwa pamiętać. Że tu jest to pierdolone promieniowanie. Dzięki. Na szczęście mam jeszcze dużo radów. Okej, bierzemy jego bronię. W sensie jego amunicję. To się bardzo przyda. Hop. I próbujemy się dorwać do tej pieprzonej elektrowni dalej, słuchajcie. Cały czas, cały czas napieramy. Nie wiem, jak wygląda... Jest, super, dobra. F... Nie. F pięć teraz, okej. Teraz trzeba ich tylko zdjąć. W egzoszkieletach skurwysynów. Monolit pewnie. F pięć. Wow.
Oleż, kuźwa, wytrzymali. Po prostu nie wierzę w to, co ja widzę. Patrzcie, patrzcie ile snajperów. Dobra, próbujemy. Oleć snajperów. No, dzięki. Kuźwa, co to multiplayer jest? Biegają z tymi bazukami. <laughs> Ale... <laughs> Kurde, najgorsze, że się licznik nie wyłączył. Dlaczego? <laughs> Zwarcie, no fajnie. Hmm. Dobra, przede wszystkim. Hop. F pięć i biegniemy. Kurwa, pierdolona. God damn it.
Zwarcie, szefie, wynosimy się stąd. Ziemia, kryć się, zwarcie, spadamy stąd.
Jakie zwarcie.
Dalej, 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 ruszać się.
Co ja mam w ogóle zrobić przede wszystkim? O, okej. To wchodzimy. Jeśli obejrzałeś film, nie zapomnij dać kciuka. Jest to spora motywacja dla twórcy. I pamiętaj też o subskrypcji, by być pierwszym i być zawsze na bieżąco z kanałem. A jeśli masz wenę i ochotę, walnij również komenta. Dzięki wielkie, moi drodzy, i pozdrawiam was serdecznie. Esu.